Nazywam się Elżbieta Palinowska, jestem dyrektorem Domu Kultury w Michałowie, a wcześniej pracowałam przez czternaście lat jako nauczyciel języka polskiego. W związku z tym książka zawsze była dla mnie bardzo ważnym elementem wychowania i rozwoju. Sama chętnie bardzo dużo czytałam. Czytałam też swoim dzieciom. Dzisiaj czytam dla przyjemności i książki fachowe, i beletrystykę, i wszystko to, co znajduje się w bibliotece publicznej w Michałowie. Współpraca z biblioteką układa mi się fantastycznie, ponieważ jest to instytucja kultury, która uzupełnia naszą działalność poprzez rozwijanie czytelnictwa, poprzez rozwijanie wyobraźni. W Bibliotece Publicznej, która mieści się w tej chwili w nowym budynku, w pięknym, ładnie urządzonym, świetnie wyposażonym, życzyłabym przede wszystkim większej ilości pieniędzy na kupowanie książek nowych, które by zainteresowały większą grupę czytelników, większą ilość odbiorców.